Zebrali my się tutaj dzisiaj, w tą listopadową sobotę na Zamku Niedzickim, żeby zagrać i zaśpiewać Śpiskie Czardasie, zapromować naszą płytkę Śpiskiej Kompanii. Tytuł tej płytki Pozabacuwane nuty. No tak można powiedzieć cały rok, bo my już w marcu zaczęli nagrywać, to i przez te próby i koncerty, no to, to cały rok my się przygotowywali, żeby i nagrać tą płytkę i żeby dzisiaj tutaj przed Państwem wystąpić.
Myśmy z owocami naszej pracy zawitali tutaj na, na Zamku Niedzickim. W obecnym składzie, w zasadzie się to ostatecznie uformowało w maju tego roku, czyli, czyli, czyli to od pół roku jest. Wcześniej trwały, trwały próby w mniejszym składzie już od, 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 od lutego. Za pierwsze kroki moje na Spiszu uznać mogę rok dwa tysiące dziewiętnasty, kiedy zatrudniony zostałem w Gminnym Ośrodku Kultury w Niedzicy, a to z placówką w Łapszach, w Łapszach Niżnych i tam, i tam jako na, instruktor gry na cymbałach.
Wydarzenie przepiękne, muzyka spiska generalnie, e, którą gra właśnie Spiska Kompania, jest bliska mojemu sercu, dlatego że przez wiele, wiele lat też miałem taki epizod, że tańczyłem w zespole regionalnym, w związku z tym te wszystkie melodie są mi znane, chociaż dzisiaj de facto bardzo dużo zostało przypomnianych właśnie tych pozabacuwanych, czyli zapomnianych melodii, które już dawno nie, nie, nie były słyszane i które nie są na co dzień grywane, czy nie są przedmiotem właśnie tańców na scenie, co też było bardzo miłe, przyjemne dla ucha i naprawdę miło było usłyszeć tą melodię dzisiaj wieczorem.